W dniu wczorajszym w siedzibie Regionalnego Towarzystwa Inwestycyjnego w Dzierzgoniu odbyło się wręczenie promes w ramach Polskiego Ładu. Symboliczne czeki samorządowcom wręczył wiceminister aktywów państwowych Karol Rabenda.
To są przeważnie projekty infrastrukturalne. Wiemy, że na Powiślu, na wschodnim Powiślu, na Żuławach, no to problem dróg tych lokalnych ciągle istnieje i to są głównie inwestycje w, te, w tą infrastrukturę, ale też jakby ta infrastruktura, której nie widzimy na co dzień pod ziemią, kanalizacja, to są priorytety tutaj na Powiślu, które staramy się jako rząd, który stara się wyrównać te szanse w mniejszych ośrodkach, naprawiać.
Ponad dziewięć milionów złotych trafiło do gminy Dzierzgoń z Polskiego Ładu. Na co te środki zostaną sfinansowane?
Akurat ten projekt składa się z dwóch zadań i tutaj tak można ogólnie powiedzieć, że to jest poprawa komunikacji. Są to drogi i ścieżki rowerowe. Tak dobrze zagospodarowane, bo ścieżka rowerowa to nie jest tylko od Dzierzgonia na Kuksy, ale również miejsca postojowe, ładnie zagospodarowane. W tym jest również remont serowarni, przejścia przez rzekę, kilka mostków, więc to jest taki bardzo kompleksowy projekt. Drugi projekt dotyczy poprawy komunikacji w okolicach cmentarza. Tam na dwie drogi dostaliśmy. Droga będzie przy żłobku wyremontowana oraz druga droga na cmentarz. Także też temat od dawna przez miasto przygotowane i tym razem znalazły się na to pieniądze. Także bardzo się z tego cieszę. Poprawi to i wizerunek miasta i na pewno ułatwi komunikację i bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Gmina Mikołajki Pomorskie uzyskała dofinansowanie przeszło trzy miliony na drugi etap przebudowy drogi gminnej z miejscowości Nowe Minięta do Krasnej Łąki. Też już ta droga była w wcześniejszej edycji Funduszu Dróg Samorządowych składana się, doczekała w końcu, że, że inwestycja będzie zrealizowana. Będzie to bardzo fajny skrót i ciągłość pierwszego etapu realizacji tej drogi.
Myślę, że są powody do zadowolenia, bo e, takie duże środki po raz pierwszy w gminie Mikołajki Pomorskie się pojawią.
Tak, oczywiście jest się z czego cieszyć. Zawsze każde pozyskane środki dla naszej gminy są ba- bardzo ważne dla rozwoju gminy, ale i także dla poprawy życia mieszkańców.